Zaszła konieczność, czy też zasadne było dokonanie zmian w wytypowanych zadaniach do składania wniosków w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Te zmiany praktycznie zamykały się w obrębie tych zadań, które już wcześniej były, z tym, że część zadań zostało, że tak powiem, wyjętych, tak jak była rozmowa na komisjach ze schetynówek, przełożone do PROW-u i odwrotnie z kolei to, co w PROW-ie nie miało szans zbyt dużych, czyli na przykład trasa Białous-Rozedranka, została z kolei przerzucona na wnioski do schetynówek. Generalna zasada, czy też może największa ilość punktów, która jest do ugrania w PROW-ie, jest to dochodowość na mieszkańca, czyli im gmina jest, ma mniejszy przychód na mieszkańca, tym większą punktację. Czyli im jest biedniejsza, tym tych punktów otrzymuje więcej. W naszym powiecie są dwie gminy, które mogą otrzymać maksymalną ilość punktów, pięć punktów. Jest to Nowy Dwór, który ma dochodowość na mieszkańca na, w granicach czterdziestu procent średniej krajowej i gmina Suchowola, która ma około czterdzieści dziewięć procent dochodowości na mieszkańca w stosunku do średniej krajowej. Najbardziej bogatą, a zarazem najmniej punktów uzyska gmina, z tego tytułu dochodowości, uzyska gmina Sokółka, która otrzyma jeden punkt, z tego względu, że dochodowość na mieszkańca kształtuje się w granicach stu dwudziestu procent średniej krajowej. Pozostałe gminy z terenu powiatu sokólskiego mają dochodowość pomiędzy pięćdziesiąt a siedemdziesiąt pięć procent średniej krajowej i z tego tytułu uzyskują trzy punkty. Czyli, że tak powiem, na starcie te główne decydujące kryterium w pewien sposób selekcjonuje możliwości uzyskania punktów. Dodatkowo znaczącym, znaczącym elementem punktowanym jest połączenie z drogą wyższej kategorii, czyli w przypadku dróg powiatowych z drogą wojewódzką lub drogą krajową i są to trzy punkty. I biorąc przede wszystkim dwa, te dwa elementy pod uwagę, w tym kierunku poszły zmiany w planie rozwoju powiatu sokólskiego, kształtując wnioski w ten sposób, czy też zadania do składania w ramach wniosków w ten sposób, aby móc uzyskać maksymalną punktację i w miarę z realnymi szansami startować o pozyskanie dotacji.